Kropelki nadziei. Inspirujący blask wartości. Codzienne refleksje i ciekawostki. Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Kropelek Nadziei. Dziś, dziesiątego października, szczególnie przyjrzymy się świętemu Janowi Pawłowi drugiemu, jego głębokiej miłości do różańca oraz nauczaniu o tej modlitwie. Różaniec był dla Jana Pawła drugiego nieodłącznym elementem jego życia duchowego, co podkreślało także jego biskupie hasło Totus Tuus, cały Twój, oddanie się Maryi. W papieskim herbie również pojawił się krzyż z literą M, który symbolizuje jego szczególną więź z Matką Bożą. Maryja była jego przewodniczką i opiekunką przez całe życie, a różaniec modlitwą, która pomagała mu w najtrudniejszych chwilach. W dzisiejszym odcinku opowiemy o tym, jak Jan Paweł drugi traktował różaniec, co o nim pisał oraz jak sam modlitwą różańcową prowadził Kościół na całym świecie. Różaniec w życiu Jana Pawła drugiego. Dlaczego Jan Paweł drugi tak bardzo ukochał modlitwę różańcową? Dla Jana Pawła drugiego różaniec był modlitwą serca. Od najmłodszych lat towarzyszył mu w codziennym życiu. Jego matka Emilia zmarła, gdy miał zaledwie dziewięć lat, a ojciec nauczył go wówczas, jak zwracać się do Maryi jako do matki. To doświadczenie kształtowało jego głęboką więź z Maryją, która trwała przez całe życie. Modlitwa różańcowa była dla niego schronieniem w chwilach osobistego cierpienia, duchowego wzrostu i odpowiedzi na wielkie wyzwania, z którymi musiał się zmierzyć jako papież. Jan Paweł drugi nie tylko codziennie odmawiał różaniec, ale także na każdym kroku przypominał wiernym o jego sile.
Totus Tuus. Oddanie się Maryi. Jak hasło Totus Tuus wyrażało oddanie Jana Pawła drugiego Maryi? Słowa Totus Tuus, czyli cały Twój, stały się mottem całego życia Karola Wojtyły, późniejszego papieża Jana Pawła drugiego. Wyrażały one jego całkowite oddanie Maryi. Papież uważał, że modlitwa różańcowa jest kluczowym sposobem na wyrażenie tej miłości i oddania Matce Bożej. Wierzył, że Maryja, jako Matka Zbawiciela, ma wyjątkową moc prowadzenia wiernych do Jezusa. Dzięki modlitwie różańcowej Jan Paweł drugi mógł całkowicie zawierzyć się Bogu, wiedząc, że Maryja prowadzi go przez wszystkie wyzwania. Totus Tuus stało się nie tylko jego osobistym wyznaniem wiary, ale również przesłaniem do całego Kościoła, aby zawierzył swoje życie opiece Matki Bożej. Rosarium Virginis Mariae. Encyklika Jana Pawła drugiego Rosarium Virginis Mariae z dwa tysiące drugiego roku była jego wielkim darem dla Kościoła, w której przypominał o sile modlitwy różańcowej. Jan Paweł drugi wydał encyklikę Rosarium Virginis Mariae szesnastego października dwa tysiące drugiego roku, dokładnie w dwudziestą czwartą rocznicę swojego wyboru na papieża, ustanawiając jednocześnie rok dwa tysiące trzeci rokiem różańca. W tym dokumencie przypomniał o duchowej sile różańca, podkreślając, że modlitwa ta jest skarbem, który trzeba na nowo odkryć. Papież określił różaniec jako narzędzie prowadzące do kontemplacji oblicza Chrystusa, w czym szczególną rolę odgrywa Maryja. Rosarium Virginis Mariae to jednak nie tylko refleksja nad różańcem, ale także zaproszenie dla wiernych, by codziennie sięgali po tę modlitwę. Jan Paweł drugi zauważył, że różaniec łączy w sobie modlitwę ustną i medytację nad najważniejszymi wydarzeniami z życia Jezusa.
To prowadzenie nas przez tajemnice radosne, bolesne i chwalebne zbliża nas do Boga, a tajemnice światła, które papież dodał do różańca w tej encyklice, wzbogacają tę duchową drogę, ukazując kluczowe wydarzenia z życia publicznego Chrystusa. Papież zachęcał, by różaniec był odmawiany nie tylko indywidualnie, ale także w rodzinach, aby stał się on źródłem jedności i pokoju, szczególnie w trudnych czasach. To nauczanie stało się dla wielu wiernych inspiracją, by na nowo odkrywać piękno tej modlitwy. Maryja, Matka Kościoła. Jak Jan Paweł drugi widział rolę Maryi w Kościele? Dla Jana Pawła drugiego Maryja była matką Kościoła, opiekunką i przewodniczką dla wszystkich wiernych. W swoich katechezach i homiliach papież wielokrotnie podkreślał, że Maryja nie jest jedynie biernym świadkiem wydarzeń zbawczych, ale aktywnie uczestniczyła w Bożym planie. Jej fiat, niech mi się stanie, jest wzorem dla każdego chrześcijanina, który pragnie w pełni oddać się Bogu. Jan Paweł drugi uczył, że odmawianie różańca to nie tylko prośba o wstawiennictwo, ale także akt naśladowania Maryi w jej oddaniu Bogu. Dzięki modlitwie różańcowej wierni mogą pogłębiać swoją relację z Jezusem, idąc za przykładem Matki Bożej. Różaniec w rodzinie. Dlaczego Jan Paweł drugi zachęcał do modlitwy różańcowej w rodzinach? Jan Paweł drugi widział w różańcu nie tylko modlitwę indywidualną, ale przede wszystkim rodzinną. Papież wielokrotnie przypominał, że rodzina jest podstawową komórką Kościoła i społeczeństwa, a różaniec ma moc jednoczyć ją w wierze i miłości. We wspomnianej encyklice Jan Paweł drugi zachęcał rodziny, by odmawiały różaniec razem, twierdząc, że to modlitwa, która może przyczynić się do pokoju w domu i do wzajemnego zrozumienia.
Papież zauważył, że w dzisiejszych czasach pełnych pośpiechu i napięć różaniec może być oazą spokoju i duchowej bliskości. Dzięki tej wspólnej modlitwie rodziny mogą odnaleźć jedność w Bogu, który jest źródłem miłości i pokoju. Znaczenie modlitwy różańcowej dla Kościoła. Jak Jan Paweł drugi podkreślał rolę różańca w życiu Kościoła? Jan Paweł drugi wierzył, że różaniec ma ogromne znaczenie dla całego Kościoła. Papież zachęcał biskupów, kapłanów, zakonników i wiernych świeckich do codziennego odmawiania różańca, przypominając, że ta modlitwa pomaga Kościołowi wypełniać swoją misję. W trudnych czasach, takich jak okresy prześladowań czy kryzysów, różaniec staje się modlitwą, która zbliża wiernych do Boga i umacnia ich wiarę. Dla Jana Pawła drugiego różaniec był nie tylko osobistą modlitwą, ale także modlitwą, która łączy Kościół na całym świecie, jednocząc wiernych w kontemplacji życia Jezusa i Maryi. Jan Paweł drugi był papieżem, który swoje życie oddał Maryi, a modlitwa różańcowa była jego codziennym schronieniem i źródłem duchowej siły. W jego nauczaniu nieustannie przypominał o sile tej modlitwy, nie tylko jako osobistego spotkania z Bogiem, ale także jako sposobu na umocnienie rodzin i całego Kościoła. Dzisiejsze rozważania na pewno pokazują nam, jak wielką rolę może pełnić różaniec w naszym życiu. Jan Paweł drugi był papieżem, który swoje życie oddał Maryi, a modlitwa różańcowa była jego codziennym schronieniem i źródłem duchowej siły. Nieustannie przypominał o sile tej modlitwy. Dziękuję Wam, że byliście dzisiaj ze mną w tym odcinku Kropelek Nadziei. Dzisiejsze rozważania w dużym stopniu pokazują nam, jak wielką rolę może pełnić różaniec i w naszym życiu.
Pamiętajcie, że w kolejnych odcinkach będziemy nadal zgłębiać modlitwę różańcową, rozważając inne tajemnice, które prowadzą nas bliżej Boga. Zachęcam Was więc do tego, by trwać z nami i nie przegapić tych kolejnych odcinków. Jak być może niektórzy zauważyli, wczoraj na naszym kanale pojawił się kolejny, już piąty odcinek naszego słuchowiska Rodzina Walor – Życie na spokojnej. Ku pewnemu zdziwieniu niewielu z Was dociera do tego słuchowiska. Do tego stopnia, że powątpiewam o sensowności kontynuowania tego pracochłonnego cyklu. Może sprawdźcie ostatni odcinek i wspólnie zdecydujemy, czy warto kontynuować ten projekt. Także będę czekał na wasze komentarze, co tam napiszecie. A za chwilkę jeszcze zaproszenie do radości. Pozdrawiam was serdecznie i do usłyszenia jutro. Szczęść nam Boże! Zaproszenie do radości. Z Księgi Psalmów. Cieszyć się będę i radować Tobą. Psalm będę śpiewać na cześć Twojego imienia, o Najwyższy. Słowa świętej Urszuli Leduchowskiej. Im więcej daje innym wesela, radości, ale tej świętej, Bożej radości, tym łatwiej trafić do przekonania, łatwiej wywierać wpływ. Czasem więcej dobrego może zrobić jeden serdeczny uśmiech, dobre, życzliwe słowo, aniżeli bogaty dar pochmurnego dawcy. Pogoda duszy pociąga do Boga, tak jak smutek, zły humor, ponure usposobienie od pobożności odstręcza. Nie trudno o pogodę ducha, gdy wszystko pobudza do radości, gdy plany nam się udają, zdrowie dopisuje, wszyscy nas kochają. Wtedy radość sama przez się napełnia nasze serca i jesteśmy, jak się to mówi, w dobrym humorze.
Lecz gdy krzyż ciąży, niełatwo przezwyciężyć przygnębienie, zachować pogodę ducha i mieć serdeczny uśmiech dla wszystkich. To wymaga panowania nad sobą. To jest prawdziwa pokuta.